Ostatnio mówiłem, że raz w tym roku złapałem, przebiłem oponę. No to... <clears throat> No i zdarzyło się drugi raz. Dobrze, że mam dętkę, więc no pora na wymianę. Co tu dużo gadać. A tak szczerze, to to jest mój ostatni wyjazd w moim wyzwaniu rowerowym, więc no w sensie no głupio by było, szkoda by było tego nie dokończyć. No, więc no taka przygoda się wydarzyła teraz. No to zdejmuję oponę. Jakoś mi to <laughs> nawet wyszło. Drugi raz w tym moim kole. W sensie dętkę będę wyciągał. O. Nie wiem, czy ją szlak trafił, czy nie. No ale trudno. Takie rzeczy się zdarzają. Nie wiem, ja mam tą dętkę. O kurde, coś mi tu wypadło. Teraz to już nie znajdę, co mi to wypadło. Nie do końca jestem przekonany do tej dętki. No ale coś trzeba założyć, żeby dojechać do domu. Taka przygoda na koniec. Dobra, chyba jest. Chyba teraz trzeba dobrze założyć. Dziwna ta dętka. Jakieś takie mam wrażenie. Tu mi się to średnio podoba. Dobra. Teraz pomału trzeba. Okej. Tak. No. Okej. No i chyba mamy, tak? Chyba się udało. Tak. Kołem się raczej chyba nic nie powinno stać. Dobra. No i teraz chwila prawdy. Ha, ha, ha. Dobrze, że ja tu mam drugi nabój, bo ten się już <laughs> wyeksploatował. Więc no jest czym napompować. Miejmy nadzieję.
Dobra, jest. Poszło. O, no i koło napompowane. Dobra, mam to. Mogę jechać dalej. Tak. Jest okej. Rask jedzie dalej. Ha! Dobra, będzie. Tak. <laughs> Tylko mam nadzieję, że... No, powinno być okej. Dobra. Posprzątać. No i posprzątane. Dobra. Tą starą dętkę też nie zostawię przecież tak. Mam tutaj z przodu miejsce, żeby nie śmiecić. Okej, dobra. Rask sobie poradzi. Ja wiem, co mi się zgubiło. Co mi spadło. Zaczepka do łańcucha. Ta taka, no ale tego już nie znajdę. Trudno. Nie, już wymieniłem oponę. Już, tak, dętkę miałem, dzięki. No i ludzie zapytali fajnie. To było mega fajne. <laughs> Pan podjechał po ciemoku, zapytał. <laughs> Dziękuję.